Cześć dziewczyny, witam Was serdecznie. Dzisiaj przetestujemy sobie paletę Too Faced Natural Love, czyli moją nowość. I ten makijaż będzie makijażem, który przesądzi, czy tą paletę będę zwracać, czy jednak dam jej szansę i zostanie ze mną. Szansa jest ostatnia, naprawdę ostatni raz daję szansę tej palecie. Wczoraj robiłam nią makijaż i tak strasznie mnie zawiodła. Okropnie mnie zawiodła. <laughs> Powiem Wam później, co z tymi cieniami było nie tak. Że filmik, w którym pokazywałam Wam tą paletę po raz pierwszy, pokazywałam Wam swatche i się nią zachwycałam przed użyciem w ogóle na oczach. Zrobiłam go prywatnym, po prostu sprywatyzowałam go. <laughs> Ciężkie słowo strasznie. Czyli nie usunęłam, ale zrobiłam go prywatnym. Żebyście po prostu, żeby nikogo nie przekonać do tej palety, bo naprawdę byłam bardzo, bardzo wczoraj zawiedziona. Spakowałam ją, wypełniłam w ogóle formularz zwrotu, ale postanowiłam dzisiaj rano jeszcze raz dać jej szansę, raz się pomalować, po prostu sprawdzić jeszcze raz te cienie. Przede wszystkim to, co mam, jeden zarzut do tych cieni to taki, że praktycznie nie da się nakładać jeden cień na drugi, ponieważ tego drugiego w ogóle nie widać, a ten poprzedni cień, który był nałożony jako pierwszy, całkowicie się zmazuje z oczu. To po pierwsze. Niektóre z tych cieni są tak grubo jakoś zmielone. Bardzo chciałam używać tego cienia, bo mi się bardzo podoba, ale nakładając go na pędzelek po prostu nakładam jakby tonę brokatu, tonę jakiegoś takiego niezmielonego pigmentu. W ogóle się nie przyczepiają do oczu, do powieki. W ogóle musiałam, żeby w ogóle cokolwiek się przyczepiło właśnie do mojej powieki. Jakikolwiek cień, bo używałam bardzo dużo cieni właśnie z tej paletki. Próbowałam. To musiałam robić tak, że nakładałam świeżo korektor i na ten korektor od razu musiałam nałożyć cień, żeby jako tako się przyczepił. A i tak, do, nie wiem, może pięćdziesiąt procent się przyczepiało, reszta opadała. Jeśli chodzi o cienie matowe, to jak nakładamy je bezpośrednio na korektor, jest ok, ale następny cień, jak na, chcia-, chciałam nałożyć, żeby przyciemnić ten poprzedni, to już kompletnie się nie przykleją do powieki, do oczu. No kompletnie. Po prostu go nie było widać, <laughs> także strasznie się nią zawiodłam, okropnie. Dzisiaj spróbuję jeszcze jeden makijaż zrobić, tylko użyję po prostu bazy pod cienie, bo może te cienie potrzebują jakiejś naprawdę konkretnej przyczepności, więc użyję sobie bazy z Artdeco i na tej bazie spróbuję właśnie wykonać ten makijaż. Spróbuję użyć, wiecie co mi się wydaje w ogóle? Wydaje mi się, że ta paletka, te cienie ogólnie, to są cienie do nakładania w pojedynkę na oczach, na przykład, żeby nie mieszać, żeby tylko jeden cień nałożyć, góra dwa, jakiś jeden w załamaniu delikatnie i to wszystko, bo się nie da po prostu łączyć jeden z drugim i tak dalej, one się po prostu do siebie nie kleją, yy, i wychodzą szare, szare po prostu na powiece, tak jakby tego pigmentu w ogóle nie było. Ten piękny tutaj fioletowy cień, który chciałam też nałożyć, wyszedł mi kompletnie szary i wyszedł mi taki jakby w ogóle siedemdziesiąt procent tego cienia opadło i zostało tylko taka poświata szara na powiece, także No kurczę, okropnie się nią zawiodłam, okropnie, więc zobaczymy. Jeszcze jedna szansa. E, makijaż zrobi taki, hmm, no na żywo wiadomo, e, ale w przyspieszeniu, żeby już, e, troszeczkę krócej ten filmik trwał. I ten makijaż przesądzi, czy tą paletę oddam, czy nie. Więc dobra, zaczynamy. Na powieki nałożyłam, y, właśnie bazę z Art Deco na całą górną powiekę tutaj aż pod łuk brwiowy. Wczoraj makijaż rozpoczynałam od nałożenia beżowego cienia i to był błąd, bardzo duży błąd, ponieważ nałożyłam go tak praktycznie od, od łuku brwiowego, tak nawet na załamanie, żeby po prostu, y, inne cienie się ładnie rozcierały, e, ale te inne cienie po prostu na to nałożone już, e, nie chwytały się o, y, powieki, więc tutaj trzeba chyba zacząć od najciemniejszego cienia. Na całą powiekę nałożę ten cień, więc nakładam właśnie najciemniejszy na powiekę. Spróbujemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O! I patrzcie, na tej bazie to w miarę jeszcze ten pigment wygląda. Kurde, zobaczcie. Zupełnie inna bajka. Ja wczoraj ją po prostu używałam normalnie, tak jak zawsze wszystkie cienie nakładam, czyli nałożyłam sobie korektor, który zastyga na skórze, który nie lepi się jakoś bardzo, bardzo, ale jest trochę taki lepiący. No i spójrzcie. No. Zupełnie co innego. No. Wczoraj ten cień, bo też go używałam, w ogóle nie był widoczny na oczach, w ogóle. Był szary, nie złoty, a szary. Na razie jest ok. Oby tak dalej. Dobra, teraz, e, może wezmę sobie trochę tego właśnie beżowego cienia i tak nałożę go pod łuk brwiowy. Ok. I w załamaniu nałożę właśnie ten tutaj. O ten cień matowy. O, praktycznie wczoraj makijaż od tego cienia, który teraz nakładam, zaczynałam. I trzeba było nałożyć przynajmniej trzy warstwy, żeby ten kolor był, e, widoczny. Żeby taki efekt uzyskać, jak tutaj mam, musiałam naprawdę nawalić tego cienia. Jednak przy tych cieniach baza jest niezbędna. A mam przecież paletkę Too Faced, y, czekoladkę, tylko tą pierwszą czekoladę. I tam, <laughs> nieważne czy nakładam bazę, czy nawet na suchą powiekę, te cienie się pięknie, e, nakładają na powiekę. Po prostu są zawsze widoczne.
Ok. I teraz spróbuję, naprawdę spróbuję <laughs> nałożyć e, brązik matowy, czyli ten cień. W załamanie powieki, tylko tak troszeczkę już niżej, w samo jakby załamanie. Zobaczymy, czy to się da nałożyć w ogóle na ten cień. No i znowu jest to samo, zobaczcie. Nie widać tego cienia po prostu. Tamten był widoczny, no troszkę go widać, odrobinkę, ale tak bardzo minimalnie. Tamten był widoczny, bo bezpośrednio na bazę był nałożony, a ten już nie ma tej przyczepności. Trochę go nałożyłam, więc teraz ten wcześniejszy brąz, no brązik taki brzoskwiniowy trochę kolor nałożę. I jeszcze tutaj, żeby to rozetrzeć ładnie. I spójrzcie, jak nakładałam ten cień, o ten, e, tak w załamaniu powieki, troszeczkę zeszłam na ten tutaj złoty, to ten złoty mi się po prostu starł. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale już nie jest taki intensywny, jak był na początku. Po prostu to wygląda tak, jakby kolejny cień ten poprzedni ścierał. Dokładam ten, który nakładałam jako pierwszy. I z górą raczej nie będę nic robiła, może jeszcze czarną, em, czarnym cieniem sobie kreskę tutaj namaluję przy linii rzęs, ale to zobaczymy jeszcze. E, teraz zrobię dolną powiekę, tylko na dolną znowu muszę nałożyć porządnie bazę pod cienie, żeby się tam wszystko przyczepiło. I na dolną powiekę połączę dwa cienie, od wewnętrznego kącika ten, a od zewnętrznego ten. No bo patrzcie, no, na bazie to bajeczka, naprawdę. I spójrzcie, na bazie wygląda naprawdę ładnie. Naprawdę ładnie te cienie wyglądają. Tylko tak jak wspominałam, każdy cień musi być nałożony do klejącej bazy. Nie można nałożyć jeden cień na drugi. Tak samo tutaj na przykład kącik zewnętrzny najpierw musiałabym ciemnym cieniem zaznaczyć, a dopiero potem na samą powiekę. Teraz w tym momencie na kącik zewnętrzny tutaj, na ten cień nie mogę użyć drugiego ciemnego cienia, <laughs> ciemniejszego cienia, ponieważ on się po prostu nie przyklei, a będzie mi zmazywał ten cień um, wcześniejszy. Także muszę to zostawić tak jak jest.
Cienie nadają się do makijaży bardzo podstawowych, dla dziewczyn, które nie wymagają nie wiadomo czego od cieni. E, pigmentacja jest bardzo dobra, jak się, e, przyklejają do jakiejś takiej dobrej bazy. Ta Art Deco naprawdę jest dobra, jest niedroga, ale to jest moim zdaniem najlepsza baza. Najlepsza. Spróbuję jeszcze tą, e, dolną powiekę troszeczkę rozetrzeć, żeby tak tych, e, rantów nie było, tych granic. Chyba dodam jeszcze sobie matową czerń na linię, e, górnych rzęs, żeby troszeczkę te rzęsy przyciemnić. Bez żadnego rozcierania, po prostu tak przykładam pędzel. Wbijam ten cień. Okej, wyszło coś takiego. Dokończę ten makijaż, jeszcze oczywiście zrobię sobie twarz. Nałożę jakąś kredkę może na linię wodną, tylko jeszcze nie wiem jaki kolor. Ale jeżeli chodzi o cieniowanie, to wszystko. Pokażę Wam się już w skończonym makijażu. Dobra dziewczyny, więc przychodzę z małym podsumowaniem tej paletki. Nałożyłam sobie tylko jeszcze podkład, korektor i puder na twarz. Już nie konturowałam, bo nie chcę tracić czasu. I przychodzę tak na świeżo powiedzieć Wam, co jednak myślę o tej palecie. Gdyby nie to, że cienie ma prześliczne, to bym na pewno ją oddała. Ona mnie tak strasznie wkurzyła tym, że te cienie są tak kiepskiej jakości, bo naprawdę są kiepskiej <laughs> jakości, no tutaj nie ma co ukrywać, te, te cienie są kiepskie. E, potrzebują konkretnej bazy, żeby móc się do czegoś przyczepić, bardzo klejącej takiej. I ta baza Art Deco jest świetna. Jeżeli macie tą bazę, jeżeli kolory Wam się w tej palecie podobają, no to możecie spróbować. Od razu mówię. E, jeśli chodzi o mnie, paleta na razie jeszcze, zos-, znaczy na razie, wydaje mi się, że ja jej już nie będę odsyłać, po prostu zostanie ze mną. Wczoraj kompletnie nie chciałam na nią już patrzeć, wieczorem ją spakowałam, wypełniłam wszystkie formularze zwrotu, spakowałam ją w kopertę i miałam ją odsyłać, ale dzisiaj rano wstałam, jeszcze pomyślałam, że dam jej szansę i a, jeszcze raz ją spróbuję na bazie właśnie i faktycznie na bazie tutaj te cienie się lepiej sprawdzają. I ona jest, wiecie co, mimo tego, że ona ma mnóstwo kolorów i one są takie, wiecie, zróżnicowane, ładne są te kolory, naprawdę, to ona się nadaje tylko dla dziewczyn, które lubią makijaże takie nies-, nieskomplikowane, z jakimiś na przykład czterema cieniami, żeby żaden cień na siebie nie nachodził, wiecie o co chodzi. Ja dzisiaj użyłam pięciu cieni, pięciu czy nawet sześciu, ale żaden z nich, e, nie nachodzi na drugi. Po prostu każdy z nich nakładam na bazę, <laughs> tak jakby, wiecie, żeby się do czegoś przykleiły. Także mi się ten makijaż podobał, ładnie to wyszło. No to był taki wyznacznik, po prostu ten makijaż był wyznacznikiem tego, czy mam odesłać tą paletę, czy jednak zostanie. No i makijaż mi się podobał, ładnie wyszedł. <laughs> Także paletka zostaje jednak ze mną. Ale tak jak mówię, no Nie wiem, czy drugi raz bym się na nią skusiła. Chyba nie. Chyba bym już nie ku-, nie kupiła tej palety. Jest na rynku tyle palet, tyle świetnych palet. I ta paleta z Huda Beauty ma sto razy lepszą, e, jakość. Właśnie te cienie są dużo lepszej jakości niż te. <laughs> Taka jest moja opinia. Ale mam i będę pewnie używała. Na pewno będę, bo cienie są prześliczne w tej paletce. Dobra, to na tyle. Mam nadzieję, że makijaż się Wam podoba. Jeżeli macie tą paletę, to dajcie znać, co Wy o niej myślicie, bo już pod tamtym filmikiem ze swatchami ze dwie dziewczyny mi pisały, że nie są zadowolone z tej paletki, a ja jej tak broniłam. Mówiłam, że jest śliczna, że te kolory są takie zróżnicowane i w ogóle, ale teraz zrozumiałam, o co Wam chodziło, dziewczyny. <laughs> Zrozumiałam. Więc tyle. Filmik ze swatchami z powrotem wrócił. <laughs> Już możecie sobie oglądać. I tyle. Dajcie znać, co myślicie o tej paletce. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Pozdrawiam Was gorąco i do następnego. Pa, pa.